Ja pierdolę, nie. Nie mogę, nie. Siemanko, jak widzieliście po wstępie, że jest latałem na hulajnogach po Krakowie normalnie. Zajebista pogoda jest. <clears throat> Serio mi było słabo słychać, no ale kurde, mam trochę... Jest trochę wiatr na polu. Ogólnie... Dobra, sorry za małe cięcie, ale prawie pod auto wpadłem. Yy, więc tak, yy, jedziemy sobie dzisiaj na hulajnogach. Są to bolty. Powiem tak, hulajnoga ma dosyć dobre przyspieszenie. Miałem nagrać w centrum, ale fuj osób. I trochę się stresowałem. No i wiecie, jak to wygląda, nie? Dobra, wracając, o czym opowiadałem. Jest to dosyć dobra hulajnoga, widzowie, ponieważ jedzie chyba z trzydzieści na godzinę. Ogólnie z tego, co mi się wydaje. Będą lepsze te materiały z hulajnóg z kamerą i to trzymane na głowie z GoPro, bo nagrywam obecnie telefonem kolegi w cztery K, więc to i tak jest gitarka. Ale muszę ogarnąć sobie jakieś, wiecie, GoPro czy coś. Ja trzymam delikatnie, niedelikatnie gaz, kurwa, a jadę chyba z cztery, nie wiem, dwadzieścia pięć jadę, więc naprawdę jest, jest naprawdę zajebista hulajnoga. Kurwa, ostrość, ostrość. O kurwa, muszę przyhamować. Ja to właśnie najgorsze, jak się kameruje z jedną ręką, to się ma chłopie właśnie hamulc i nie ma się hamulca pod ręką, nie? Dobra, wracając, chcę zmienić tematykę kanału na taką bardziej, na taką bardziej vlogową, yy, ponieważ yy, moim zdaniem wybicie się na grze Fortnite i Minecraft dwa K dwadzieścia jeden to lekka przesada. W sensie życzę wszystkim powodzenia, nie? Ale ja podziękuję, wolę jakieś vlogi bardziej nagrywać niż takie gówno. W sensie nie gówno, yy, yy, wiecie, lubię bardzo te gierki, no ale do nagrywania to się moim zdaniem nie nadaje w ogóle, nie? Więc wiecie, jak to wygląda. Kurwa, jeszcze zostawił taksówką na drogę. A trudne warunki. Dzisiaj obecnie materiał miał się po, yy, popierać na tym, że yy, będę ogólnie w całym centrum miasta Krakowa yy, palił gumę hulajnogą, żeby aż do felgi zeszło. No ale niestety, kurwa, jest tyle osób, że to jest to praktycznie nie do zrobienia. Yy, ogólnie sorry, jakby mi było słabo słychać jeszcze raz, ale wiatr jest chuj. Więc no, staram się jakoś nagrać takiego vloga. Pierwszy raz nagrywam, więc yy, please bez kurwa komentarzy, bo pierwszy raz nagrywam, więc trochę lipa. No ale dobra, będzie chyba git, nie? Jak, jak, jak mnie będzie dobrze słychać, to będzie gitara, nie? O kur... Zaraz się będziemy zbliżać do... O, już to. Zaraz się będziemy zbliżać do apartamentu. Jak mówiłem, będziemy się zbliżać do apartamentu. Muszę robić co chwilę cięcia, bo kolega nie chce być na filmie, a, a się cały czas obraca. Więc tutaj XAJER będzie miał do montowania trochę. Kurwa, takie drogi są, że to jest hit po prostu, nie? Nie da się jechać, nie no przysięgam wam, nie da się jechać.
Ja pierdolę, jeszcze skręt na pasach. Zaraz wam postaram się pokazać V-Maxa w ogóle. Co tu się odwala, bo to ma naprawdę takie zakurwiste przyspieszenie, że to jest hit, nie? Kurwa! Ej, no nie hamuj, idioto. Kurwa! Dobra, jedziemy. No ogólnie. Ej, ogólnie kurwa, odpada mi ręka, nie? Odpada mi ręka. Nie da się. O! Jest hulajka. Włączona. Kradniemy? <laughs> Tyle drogi zostało. Tyle drogi zostało. Zaraz będzie w apartamencie. I tam przed y, wam nagram. Mniej więcej V-Max tej hulajnogi, przynajmniej postaram się nagrać V-Max tej hulajnogi. No i potem się ten. Potem się ogarnie, więc dobra, to my już lecimy, no i będziemy już tam na miejscu, jak będę jarał felgę, w sensie oponę, kapcia, czy jak to się tam mówi. No i siano, kurwa, ten znowu skręca. Ej, kurwa, dzikie akcje są, patrz. Trzymam gaz, jedzie. Patrz, kurwa, hamuje nagle, ty. Patrz, full gaz trzymam. Patrz na to. O, patrz. Full gaz, no to nie, że jedziemy wymienić hulajnogę, widzowie, nie? Tam widzowie macie wieżowiec. Kurwa, no nie złapię tej czułości, znaczy ostrości. Tam macie najsłynniejszy wieżowiec. Tam gdzieś jest drugi, ale gdzie to nie wiem. Potem ta tej hulajnoga nagle magicznie zaczęła działać. Ale zaraz zmienimy, ponieważ tam... Gdzie jedziemy? O kurwa, i zgasła mi znowu. Ja pierdolę, jebać to dobra, zmieniam ją. Się zabiję. Ja pierdolę, nie. Nie mogę, nie. Ja pier... Nie, ty jesteś popierdolony, nie? Nie, teraz mnie go spierdalam, kurwa. W trakcie brania nowej hulajnogi mój kolega dalej leży w krzakach. Dobra, jedna odłożona, muszę zakończyć przejazd. <laughs> Dobra, mniejsza, czekajcie, muszę oddalić. Kurwa, jeszcze lag zaczął, no nie. O, fuck, szybko. T R. Coś kurwa nie T R. Bolt. Bolt. Szybko, bo pada mi na telefon. Zakończ przejazd. Kurwa, muszę... O! O! Skurwysyn. Dobra, zdjęcie trzeba cyknąć na Instagrama. Czekaj, zaraz! Skanujemy nową. Skanuj. Mordziaty, skanuj, bo kurwa moknę. No. Dobra, rozpoczynanie przejazdu. Teraz powinna piknąć. Dobra, no go, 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 go. Rozpoczynanie.
To było dobre.
Szybko, kurwa, no nie, no nie może godzinę się to będzie włączać. V-Maxa muszę jeszcze przetestować. Dobra, widzowie, widzimy się na ten, na trasie, bo poczekam chyba godzinę, zanim to się włączy. O, włączyło się. No i pięknie. Ta, tutaj macie licznik.
Ale mi noga pulsuje, kurwa!
Ile jedzie? Kurwa, co przyspiesza? Dobra, tutaj macie licznik, ile jedzie. Będę wam się starał pokazywać. Ale jest to dosyć ciężkie, kolega nam umiera. Jest to dosyć ciężkie jechać, kurwa, i tak kamerować. Ło. Tutaj mamy górkę, więc zaraz wam pokażę mniej więcej, ile ta hulajnoga wyciąga na prostej, więc poczekajcie chwilkę. Dobra, postaram wam się pokazać teraz. To jedź fullem, bo będę, bo będę ten. Kurwa, nogą się nie odpychasz. Dobra, jedźcie, lecimy. Na fullu postaram się wam, najwyżej się wypieprzę. Mam teraz full gas obecnie. Hulajnoga jedzie jakieś dwadzieścia pięć na godzinę. dwadzieścia pięć na godzinę około. Jak wjadę, jak wjadę w studzienkę, to jest po mnie, nie? dwadzieścia pięć na godzinę. Ale zapieprza w miarę okej. Więc to jest najlepsze, nie?
Jebane hulajnogi, kurwa.
Czemu jebane?
Bo kurwa jebane są popierdolone!
Dobra, to ta chwila, widzowie. Czekaj! Bo nagrasz, pa. Kurde, odleciała, czekaj.
Żartuj.
No to pa. Chciałem się rozpędzić. Podejdź tu i nagrywaj.
No widzę. Ciśnij.
Palimy do fulla. Patrz, już opony nie naprawię.
Jak nie ma, trochę to minie.
Zbliż się tutaj, pokaż to bardziej.
Widzę to. Opie.
Jebnie.
No jebne.
Teraz powinna pierdolnąć, patrz. Patrz.
Co ty, trochę jeszcze.
Tak?
No co ty, to musisz tak z trzy Dawaj, ciśnij, ciśnij.
Pierdolnie. Patrz, dymi, patrz, dymi, patrz, dymi. No i co
O, ciśnij. Ciśnij. Nie.
Ja pierdolę.
<laughs> Eee, kurwa.
Dobra, już zgasła. No, tak się pali gumę. Dawaj kamerą. Dobra, jak widzicie, tak się prezentuje ślad. Opony prawie nie ma. Ale to jest nieistotne. Dawaj, jedziemy. Jeszcze kurde zrobiłbym test. Ale to może w next odcinku. Jak się, jak, jak se radzi. Albo teraz może zrobimy. Jak se radzi hulajnoga w terenie, co wy na to? No to go. Film musiałem podzielić na trzy części. Ponieważ tak. Za pierwszym razem zgasł mi telefon. Za drugim razem prawie się wypierdoliłem. Za trzecim razem... O, właśnie, jaki most fajny. Za trzecim razem... Kurwa, nie wiem, już nie wiem, co się tutaj odjebało, ale muszę to podzielić. Przepraszam, XAJER, ale muszę to podzielić na trzy nagrania. Tutaj też coś ziomek nagrywał, widzę. No nie, kolega tam spieprza.
Do chaty już. Ja na szczęście mam hulajnogę z hamulcami teraz. Jedzie ona aktualnie najwięcej dwadzieścia... Nie chcę się teraz rozpędzać, bo zaraz się wyjebie. Ale jedzie ona... O kurwa, jedzie ona dwadzieścia pięć, pewnie dwadzieścia sześć by pojechała. Ale jak wiecie, nie chcę się zabić. O kurwa, bo naprawdę, naprawdę kierować hulajnogą elektryczną jedną ręką i jeszcze kurde po kostce, to jest naprawdę ciężkie, nie? I jeszcze ostrość mi nie łapie. Więc to jest w ogóle hit. Hitów. Ziomek się gapił. Kurwa, no złapię to nas coś kiedyś. Kamerka, dziękuję. Dobra, już kurwa, jesteśmy prawie na tym zabłociu. Bo jedziemy. O i patrzcie, i przez takie coś właśnie. I teraz nawet jak się rozpędzę, tu, dobra, tu jest zajebista droga akurat. Tu jest akurat zajebista droga i tu można się rozpędzić. Teraz kurwa V-Max. Testowany zaraz. Pod chatą jeszcze palimy lacia do fulla. No i pewnie w dziesięciu minutach się zmieścimy, nie? Coś tak myślę. No i kurde. Dobra, o tutaj od Buddy. Ja... Tutaj w ogóle, nie, ale ładne te widoczki wam w tym Krakowie wam powiem, wiecie? Ja ogólnie jestem spod Tarnowa, a naprawdę w tym Krakowie jest ładnie. Dobra, łamiemy przepisy na czerwonym świetle. No i kurwa, i nie zdążę. No i chuj. I nie zdążyłem. Dobra, znowu na czerwonym świetle. Trzeba przejechać. Bo nie ma czasu. Ludzie. No i jak ja mam przejechać? Ni chuja nie przejadę. Dobra, już jesteśmy praktycznie na tym zabłociu. V-Max zaraz będzie pod chatą testowany. Dobra, to tak. Tutaj jest parkowanie, bo tam... O kurwa, tam jest strefa parkowania i nie można zaparkować hulajnogi ogólnie. Ej, poczekaj, ty! Dobra, poczekaj, ja zrobię V-Maxa. Dobra, robimy V-Maxa. Trzy, cztery. No i dalej tak. No ale kolega stoi oczywiście, więc nie zrobimy. A to było na tyle, hulajnogi tutaj kurde już lecimy włączyć. Spieprzamy do chaty. No i dobra, jeżeli chcecie więcej, to subik, łapeczka, bo kolega już umiera, bo go łapa boli. Więc dobra, jak dzięki za oglądanie, trzymajcie się, siemanko.